Witam, z Drops w kolejnym odcinku Zagrajmy w Anno 1404 Wenecja. Juhu. I rozpoczynamy misję Sprawa di Marcante, czyli to jest już szósta misja z całych 15, więc to nawet nie jest połowa.
Save Giovanni di Marcante's empire from complete and utter ruin.
Musimy uratować Imperium Giovanniego di Marcante przed kompletną ruiną. Średni poziom trudności, motyw przygoda, handel, logistyka. To zaczynamy. Okej, no to załadowane, możemy zaczynać. O, może to jest nasze miasto?
Has lost all hope. Cante has lost.
Może nie.
His once proud empire is on the brink of ruin. A trade pact with Giacomo Garibaldi seems to be his only hope. In his despair, Giovanni has turned to you for help. With your support, he hopes to restore the House of Di Marcante to its former glory.
No i oczywiście zaczynamy prawie że z niczym. No bo po co nam dawać od razu coś, jak można nam nic nie dać, no. Dobra, no i tutaj właśnie na potrzeby tej misji...
The House of Dimmer.
Okej, i tutaj właśnie na potrzeby tej misji ja sobie to wszystko tutaj rozbudowałem i dlatego teraz wczytam grę i po prostu, wiecie, zrobię to, co mam zrobić, więc wczytujemy grę.
This is the end.
I tutaj właśnie ten zapis gry już mam od jakiegoś czasu, że po prostu ja to już grałem dawno, dawno temu i teraz to po prostu tylko tak, wiecie, wczytuję, żeby sobie ten... Więc ja tam mogę nie wiedzieć paru rzeczy, co tam ja robiłem i w ogóle wszystko. No. I tadam, to jest właśnie moje. Mam nawet duży magazyn, <laughs> ha, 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 żeby te wszystkie moje surowce tutaj, bogactwa się gromadziły. Mam już arystokratów oczywiście, wszystko jest w jak najlepszym porządku. Tutaj moje miasto się rozbudowywuje ciągle. Tutaj mamy jakieś tam te kaftaniki, te tutaj, te konopie, cydry. Ogólnie wszystko tutaj mam szlaki handlowe, jakieś daktyle. Potem to jeszcze idzie, daktyle idą jeszcze przez przyprawy. Potem tu mamy chleb, kaftany. No ale tu jeszcze idą księgi przez to i w ogóle przez chleb jeszcze idzie piwo i kamień. Tu mamy indygo, szkło. Więc ogólnie to wszystko tutaj jakoś funkcjonuje. I mamy również jakieś tu statki. Tu mamy nasz wojenny statek, a tu jest mój handlowy. I dlatego teraz pomożemy panowi Marcante.
W dostarczeniu tych następujących oto rzeczy. Tutaj mam również, to jest też walczący, walczący, tutaj on. Dobra, w sumie mógłbym sobie wybudować jakiś jeszcze może handlowy. Przyda mi się. I teraz tak, drewno, kamień i ryby. No czyli w sumie nic ciekawego. I tak, co ty to chcesz? Drewno. 10. 5 kamienia. Dobra, bierzemy 10. I 10 ryb. Okej, no to są takie podstawowe surowce. Tu mamy jeszcze zakończ blokadę, przez którą miasto Hiersivel nie ma dostępu do świata, a następnie dostarcz dowód wykonania zadania do magazynu, którym rządzi kupiec Giovanni. To jest srebrne, czyli tego nie muszę wykonywać, ale nie wiem dokładnie, o co chodzi. Tu jest w ogóle wszystko w ruinie, pada deszcz i w ogóle wszystko. I nie wiem. Blokada, no to coś jak w Gwiezdnych Wojnach było w pierwszej części, nie? Że tam blokują i atakują, jak ktoś się zbliża, ale ja tutaj sobie normalnie podpływam i jakoś nie ma większych problemów.
I hope you didn't come in. The House of Di Mercante is much obliged to you.
I teraz,
Troubles and what one shouldn't undermine.
nie wiem.
I'm looking for someone.
Dobra, no przynajmniej nie leje już. Coś tu się ogarnęło jakoś ładnie.
Oh, the House of Di Mercante.
Dobra, tutaj wracamy. Ich tutaj trochę przesunę. O, tutaj do tej zatoki, tu jest jeden taki mój zniszczony statek, okej. I teraz tak, ty chcesz na statek jakieś, to nie. Jakieś głosy w radzie, to w ogóle nie wiadomo, o co chodzi, no bo tu kiedyś to było tam w którejś tam misji, w tym Anno, ale no to nie ma tego budynku i to w ogóle nie działa jakoś. O. I tu właśnie tego nie rozumiem. Tu mam, co mam
One of your plants has stopped producing goods.
uzbierać te 50 tysięcy? No ja mam tyle, no. Więc nie wiem, ale za to mam inne misje właśnie. Jakieś dostawy. Mhm.
Ship ready.
Cieszę się. To on tutaj będzie. To handlujemy, ale moment. Klikniemy tu. I to. 14 odzienia, narzędzia, piwo. Wszystko, ok. Znowu zapomniałem, ale były narzędzia. W każdym bądź razie. Były te kaftany. Tak, 14 tych odzieniów. 14, czyli jeszcze potrzebuję trochę. Ok. Następnie 35 narzędzi, 8 ton piwa, 10 chleba.
Piwo. I tu chleb potrzebuję. Niestety muszę przez chwilę pogłodować, bo ja potrzebuję chleb. Następnie piwo, chleb, broń. I jakaś zakazana księga, ale tego to by powinno być tutaj, ale tutaj tego nie ma, więc niestety. No to są zwykłe księgi, ale broń tutaj mamy, proszę. Nie, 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 handel. Co z tym chlebem? Nie ma tego chleba? No to moment. Choć popłyniemy na tą wyspę, co się dostarcza chleb. I weźmiemy to prosto od nich. Kamienia nie potrzebuję. I potem rozpocznę rozwożenie tego wszystkiego. To tak, ty tutaj płyń, a ja tu jeszcze sprawdzę, co ja tu mogę. W kręgu podejrzanych, o. Aha, no czyli tutaj musimy, kto może kryć się za zamieszaniem? O tak, do magazynu jest kupiec Giovanni, 35 ton kamienia i 15 lin. O, no to to sobie zrobię. I teraz tak, ty tu podpłyń, bo będziemy handlować. O, i widzimy wszystkie statki tutaj ze swoim tym, no chodź tutaj, tutaj, bo to trzeba handlować. Okej. Tak, 35 ton kamienia i tam były liny, tak? Tylko nie wiem, ile tych lin. 15, no to okej. Proszę bardzo, tutaj to przywieziemy. Za to tutaj chleb potrzebuję. Da bier wszystko, bo nie wiem, ile net tego chleba. I 10, spoko. No to w sumie możemy płynąć, ale dobra, to dostarczmy tutaj, żeby nie robić zbyt dużo rzeczy naraz. Przyspieszmy.
Ah, are you here because of my quest? I knew I could count on you.
Proszę bardzo, coś się tu rozbudowywują. Tutaj mamy jakieś te...
Help me now, and I will show my gratitude.
Dobra, no to już tutaj popłyniemy. I teraz tak tutaj. Tu mam to. To bym... Mogę jakąś misję usuwać, bo bym szczerze usunął tę misję. Tu mamy to w pułapce. No dobra. To. Al-Zahir 14 odzienia. Czyli Al-Zahir. Proszę bardzo, płyniemy tu do niego. Za to tutaj Giovanni potrzebuje chleb i no, chleb i co on to potrzebował? Kaftany jakieś, nie? Strasznie mnie to denerwuje, że to nie mam tutaj, nie mogę tego bardziej rozsunąć. 15 chleba i 10 skórzanych kaftanów. Okej.
10 tego, no to nie ma problemu i 15 chleba. No to weźmiemy, ukradniemy i popłyniemy tutaj po więcej. Po więcej chleba tutaj, dobra, przyspieszamy. Bo jak tędy płynie, to tu mi się wyskoczy, a to czy mu dać to, co potrzeba. Tutaj mamy coś do misji, no właśnie, ten rozbity. No, te jedwa biliny, ale to... Co mnie to obchodzi? Hopsa, hopsa. I niestety muszę ukraść ten chleb. I do Giovanniego. Proszę bardzo. I dobra, ten statek tam ciągle płynie.
Did you manage to deal? May Allah bless.
Super, i teraz co? No i to się tak jakby tutaj do niego ta kasa zwróciła. Bardzo dobrze. To w sumie nawet mogę sprzedać, proszę.
Good. Let's trade. Good.
Nie ma problemu.
It's a deal.
Teraz tak, do zrobienia szybko, tak.
I hope you didn't come empty.
Proszę bardzo.
Ah, maybe I won't.
Narzędzia dla Garibaldiego. Garibaldi to on jest tutaj, mieszka gdzieś sobie w Wenecji, czyli tutaj.
I'm looking for someone I can rely upon to carry out this quest.
Czyli płyniemy tutaj. Marcante, Marcante, Marcante. On znowu coś potrzebuje. No ta misja będzie głównie polegała właśnie na tym dostarczeniu, bo jak tu się już rozbuduje, no to możemy dostarczać sobie bez problemu. Czyli tu. O, okej. Kamień i szkło. Okej. 40 kamienia, 50 szkła. 15. Nie no, tu zaraz już się rozbuduje na full, bo widzę, że to dość szybko idzie. Tutaj płyniemy do tego Marcante. Znaczy do Giovanniego, a do Marcante też płyniemy. Dum, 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 dum. Proszę bardzo.
Ah, are you here? How frightfully...
Jeszcze dostałem jakąś pieczęć, ale to mi w sumie niepotrzebne. Odłożę sobie tutaj.
Every night I mull...
Coraz chcę więcej. Ale no spoko, no to zrobimy dla niego, nie? To odłożyć, to też odłożyć. I co ty to tam potrzebujesz? Kamień, szkło, liny. Narzędzia. Dobrze. Tam było 60, nie? Aj, biedny statek, brakło mu tutaj. Jak ja mu to wszystko dostarczę tak naraz?
You really did what I...
Proszę.
Quite a relief, wouldn't you say?
60 kamienia teraz.
Głupi statek, no brak, tak mu jakoś dziwnie nie może się doładować. 10 szkła i 20 lin. No to spokojnie. 10 szkła i teraz liny. Liny mamy tutaj. Lin nam by jeszcze brakuje, to poczekam. Ja to w ogóle produkuję liny? No właśnie, tutaj wracamy z produkcją może. No, nie wiem, gdzie mam jeszcze liny. Miałem chyba tylko tą jedną fabryczkę. No to cóż. No to czekamy, aż tutaj właśnie te liny się wyprodukują. Za to tym statkiem teraz płyniemy do następnych dostawców. Piwo dla Lorda Nortinburga, tak? Ale zaraz. O, Guy Forecast tutaj też jest na tej wyspie właśnie. I on chce broń. Dobra, płyniemy do niego, no bo jest najbliżej tutaj. Też tak może źle zrobiłem, że tak wiecie, listą zamiast miejscami je płynąć. Dobra, tutaj te liny zaraz powinny dotrzeć. Dobra, powinny się wyprodukować, bo ich potrzebuję 20, więc trochę to musi potrwać, bo potrzebuję aż 10. No chyba, że tutaj bym był w stanie kupić.
You can always be sure of a hospitable welcome here.
Nie, dobra, to tutaj wstrzymujemy tą produkcję, bo mimo wszystko te liny nie są mi aż tak potrzebne. I po prostu popłyniemy je kupić.
Production has been disrupted.
I będzie bez problemu tutaj. Już to sprzedamy. Czyżbym miał ich za mało? 15 broni. Mam 20. To nie jest Guy Forecast.
Production has been disrupted.
Czyżbym ja się pomylił? Aha, od złej strony podpłynąłem, okej. To płyniemy od tej. Mój błąd. Tu już ja dopłynąłem. Handel.
The doors of my store.
To potrzebuję.
I accept this trade.
I proszę bardzo, ty się tu odbudowywuj, ty tutaj płyniesz.
I shall inform the Emperor of your.
No nie ma problemu. No tutaj mamy jeszcze przyspieszenie, żeby właśnie.
Finally we meet again.
Proszę.
A small token of my respect.
Pięknie. Jak to się tu wszystko ładnie odbudowywuje. Nawet ma katedrę, dobry jest.
Think, Giovanni, think.
Piękna, piękna. Nie zaprzeczę. No jak tam z tymi misjami? Dobra.
Tu mamy te stare długi. No i to chyba będzie koniec tej misji. Kurczę. I raz, dwa mu pomogliśmy, no. Tylko właśnie, o, chodź tu.
Now tell me, you warm.
Proszę. Jak tam? No jeszcze do jakiegoś jednego miejsca wstąpimy, to ci mogę sprzedać nawet.
Please, I am pleased if you are.
I teraz jeszcze możemy wstąpić do tych paru miejsc. No to już wstąpimy do Nortimburga. Tutaj jest to jakaś potęga pieniądza. To niby jest na takim dziwnym tle, no ale no cóż.
One of your plants has stopped producing goods.
Jakoś to jest. Bo to już potem chyba masz wszystko odbudowane pięknie, tylko te długi, żeby tutaj właśnie mu załatwić i proszę.
Ah, what have you got? Thank you for your active...
Thank you.
No.
You are quite the diplomat.
Co się stało? Co, że to jest jakaś wroga osoba i mam ją tak schwytać, tak ten teges? No duże ma to miasto, no. Nie mam pojęcia, gdzie mógłbym kogoś szukać tutaj.
Think, Giovanni, think.
Okej. Nie no, ona będzie wyróżniona na niebiesko, ale... Ta osada jest tak duża, że znalezienie jednej postaci, mimo iż podświetlonej na niebiesko, będzie ciężkie. Ale zobaczmy, czy mam jakieś inne misje. Tu mam, o właśnie. Aha, no to spoko. Czyli, że to byłoby na tyle. To popłyniemy sobie tym oto wojskowym. No bo w sumie o to chodzi w tej misji, żeby oni podpisali ten traktat, więc jak podpiszą, no to powinien być koniec. Mam cię.
The House of Di Mercante.
Jakąś tajemniczą wiadomość dostałem. Nie wiem, gdzie ta tajemnicza wiadomość jest. U ciebie gdzieś tu w porcie jest ta tajemnicza wiadomość?
Stop dawdling! Even
No wiem, że jest zadanie w pułapce, no ale...
without a fleet, I...
Tu nie ma żadnej blokady, no. Przynajmniej ja tu takiej nie widzę. Wszystko elegancko funkcjonuje. Więc nie wiem. Zobaczmy tutaj, może tutaj się mi przeniosło te jakieś tajne dokumenty. Nie, tu nic nie ma. To pewnie gdzieś tam jest i po prostu muszę to odebrać albo nie wiem co.
Okej. Nie ma tego mojego statku.
The Council of Ten expects results.
Przyspieszamy. Dobra, on już tu płynie, spoko, widzę. Wszystko jak w najlepszym porządku. Nawet nie musiałem tego miasta tak rozbudowywać, ale to się fajnie to robi po prostu.
Who would have thought we would... That's certain to bring a few...
You would only profit.
Oczywiście. No i tutaj już mu oddamy ten traktat i będzie załatwione wszystko. Wszystko załatwione, pięknie. Wszystkie te nieszczęścia, które się mu przydarzyły.
Another player's settlement has advanced to become a metropolis.
Proszę bardzo. I to dzięki mnie.
Ah, are you here because... Ah, are you here because... I knew I could... I admire your...
Proszę bardzo.
Giovanni is overjoyed. He finally holds the contract he has so desperately desired in his own two hands. Finally, the House of Di Marcante's reputation has regained its former glory. Giacomo Garibaldi, on the other hand, seems to be in a hurry as he disappears with some strange-looking documents into his scriptorium.
Jak znika. Ciekawe. No to niby się udało, no ale coś nie do końca poszło. No ale miasto się przynajmniej odbudowało i wszystko jest w jak najlepszym porządku. Tadam! W 5,5 godziny! Więc no nieźle. <laughs> No cóż, teraz tutaj będą cały czas takie długie czasy, no bo ja się tak lubię dobrze rozbudować, żeby potem sobie ładnie zaliczać tę misję. Okej, no to wychodzimy do menu głównego. I na tym byśmy skończyli tą grę, więc do usłyszenia już w kolejnym odcinku Zagrajmy w Anno 1404 Wenecja. I na razie.